Bilety na ten mecz wyprzedały się w okamgnieniu. Chyba wszyscy na trybunach szykują się dziś na ucztę.
Consigliamo al gentile pubblico qualsiasi contenuto.
Wkrótce pierwszy gwizdek. W Mediolanie dziś śliczna pogoda, a my witamy Państwa i gorąco zapraszamy na piłkarskie emocje, które już za chwilę na naszej antenie. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Zapraszamy na spotkanie grupowe w ramach elitarnych rozgrywek UEFA Champions League. Drużyna Milanu zmierzy się z Atletico Madryt.
Gospodarze dobrze rozpoczęli te rozgrywki, a dzisiaj mogą pójść za ciosem i zgarnąć kolejne trzy punkty. Kibice na pewno im w tym pomogą.
Dziś oczy całego piłkarskiego świata zwrócone są w stronę tych dwóch ekip, które oglądamy na boisku. Jak mawiał klasyk, takie mecze się wygrywa, a niekoniecznie gra pięknie dla oka.
Tomku, finały mundiali bywają nudne, ale Ligi Mistrzów niemal nigdy. Co najmniej dwa starcia możemy po latach uznać za jedne z najwspanialszych w historii futbolu. Barceloński finał między Bayernem a Czerwonymi Diabłami z dwiema bramkami w doliczonym czasie i wielki comeback Liverpoolu w Stambule w meczu z Milanem. Mam nadzieję, że to starcie też trafi do annałów.
Pubblico di San Siro, buona partita e buon divertimento a tutti!
Gwizdek sędziego rozpoczyna nam to spotkanie grupowe UEFA Champions League. Dobra ta interwencja. Dobra okazja na bramkę. I udana interwencja.
Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania, ale na pewno sporo możemy się spodziewać właśnie po tym zawodniku. Czy oceniasz to podobnie, Jacku?
Zobaczymy, czy podtrzyma dzisiaj dobrą passę. W poprzednim meczu zdobył dwie bramki i był niesamowicie groźny.
Czas na wieści z Anfield, proszę Państwa. Wynik uległ zmianie.
Mamy pierwszą bramkę dla The Reds. Obecny wynik brzmi jeden do zera. Mamy dziewiątą minutę.
Dziękujemy za te informacje. Przesuwa się z piłką bliżej bramki. Ładne dorzucenie piłki na dalszy słupek. Spokojnie broni teraz Jan Oblak. On to potrafi się zastawić. Rywale nie mogą zabrać mu piłki. Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Antoine Griezmann. Atletico atakuje. Może coś z tego będzie. Pewna interwencja bramkarza. Brahim Diaz. Mija teraz bez kłopotu. No i nie udało się teraz wyjaśnić sytuacji. Inteligentnie w obronie teraz. Znowu zdołali przechwycić piłkę. Antoine Griezmann. Suárez. Hector Herrera. Griezmann. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony. Teraz może być groźnie. jeden zero! Następny.
Teraz już nie będzie wyrachowania, zacznie się regularna wymiana ciosów, na którą zresztą bardzo liczymy. Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie, ale tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił. Menedżer jest wyraźnie zły. Gonienie wyniku zawsze jest trudniejsze. Teraz będą mieli pod górkę.
Ha segnato il
Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero.
con il numero quattro, Ismael Bennacer.
Ma piłkę przy nodze. Bramka coraz bliżej. Jeśli sędzia uzna, że mogła tu paść bramka, będzie czerwona kartka.
No tak, tu nie było się nad czym namyślać. Sędzia sięga po czerwoną kartkę.
Przepisy w tej kwestii są jasne. Zawodnik byłby sam na sam z bramką. Takie faule muszą skutkować wykluczeniem. Nie chciałbym być w skórze trenera, to bardzo frustrujące. Zawodnik wylatuje z boiska i cały plan taktyczny bierze w łeb.
Przemilczmy teraz tego wolnego. Tak będzie najlepiej.
Cóż, Tomku, może celował gdzie indziej.
Trochę za szybka, za mocna ta piłka.
Atletico Madryt bez problemu utrzymuje się dziś przy piłce dłużej niż rywal. Ale co z tego, że kreują optyczną przewagę, skoro nie potrafią jej zamienić na premię bramkową. Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Tak, proszę Państwa, piłka w bramce. Tutaj było trochę przypadku, był rykoszet.
Spójrzmy na powtórkę. Strzał, rykoszet i gol. Zadecydował łut szczęścia albo pech. Zależy, z której strony na to popatrzeć. Mina menedżera mówi wszystko. To nie ich dzień, ale nawet grając słabo można pokazać wolę walki, a tę coraz trudniej mu dostrzec u swoich podopiecznych.
Con il numero cinquantasei, Alexis Saelemaekers.
Na razie dwa zero. Traci piłkę po tym wejściu. Teraz piłka u Lemara. Ale strzał zablokowany. Świetne teraz prostopadłe dogranie. Znalazła go piłka. Jak to wykorzysta? Groźnie to wyglądało, ale defensywa spisała się tutaj bez zarzutu. Czy będzie z tego bramka? Spalony.
A mogło być tu groźnie.
Koniec pierwszej połowy na San Siro, a my zapraszamy za kwadrans. I zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu fazy grupowej UEFA Champions League. Piłka przejęta. Antoine Griezmann coraz bliżej bramki rywala. Nie potrafią go nijak powstrzymać. Antoine Griezmann. I ładnie mija teraz rywala. Zablokowany ten strzał. Teraz z rogu na jedenasty metr. Rykoszet! Ta interwencja ratuje zespół przed stratą gola. Nie będzie centry. Krótkie rozegranie. Piłka po rykoszecie wyszła za boisko. Czekamy więc na rzut rożny. Zagrywa teraz krótką. Nie uląkł się tej presji. Opanował. I gol! Bramka kontaktowa. Wciąż mają nadzieję na korzystny wynik. No, proszę Państwa, będzie jeszcze ciekawie.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Rete dell'Atletico con il numero nove Luis Suárez.
A zatem mamy wynik dwa jeden. Trippier. Znakomite, prostopadłe podanie. Co za wejście bramkarza, odważne, ale remis! Mamy remis! Tutaj nikt się nie poddał. Gra w osłabieniu nie złamała ich. Niesamowite!
No, Tomku, takie błędy nie powinny się na tym poziomie przytrafiać. Widać teraz w tej powtórce, że za darmo oddana ta piłka. To nie mogło skończyć się inaczej niż golem.
Ha segnato l'Atletico con il numero otto, Antoine Griezmann.
Proszę Państwa, mamy wieści z Liverpoolu na Anfield. Zmiana wyniku.
Tak, to jest kolejny gol dla The Reds. Bramkę zdobył Diogo Jota. Świetny dribbling otworzył mu drogę do bramki. Daje im to prowadzenie dwa do zera. Jest pięćdziesiąta dziewiąta minuta meczu.
Bardzo dziękujemy. Groźne teraz natarcie. Jak to rozegrają? Opcji mają kilka, zresztą popatrzmy. Bramka! Gol i znowu wychodzą na prowadzenie.
Doceńmy teraz świetne dośrodkowanie, od którego to się zaczęło. Dobrze teraz widać, jak ładnie została uderzona ta piłka. Doprawdy świetna główka.
Ha segnato il Milan con il numero undici, Zlatan Ibrahimovic.
Na tablicy wyników mamy trzy dwa. Wykorzystam okazję, by przypomnieć, że już niedługo czeka nas też transmisja spotkania w ramach rozgrywek grupowych UEFA Champions League. Milan zmierzy się z Liverpoolem.
Spotkania pucharowe to zawsze coś szczególnego. Tu nie ma miejsca na kalkulację. Zwycięzca awansuje i gra dalej. Przegrany odpada.
Jest za linią obrony, uwaga! Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Przy takiej interwencji rywal jest bezradny.
Si prega il gentile pubblico di occupare solo e soltanto il posto assegnato, evitando di invadere altri posti con borse o altri oggetti.
Mogą tu teraz groźnie skontrować. João Felix. Trippier. Teraz naprawdę świetna piłka. Poprzeczka, ale to nie koniec. Piłka w grze.
Forze fresche in campo per l'Atletico.
Wejdzie nowy zawodnik Atletico.
Lascia il campo con il numero undici, Thomas Lemar. Entra con il numero ventuno, Yannick Carrasco.
Gospodarzom rzadko jest dane powąchać piłkę. Ale no właśnie, niby posiadanie piłki jest na niekorzyść, ale to przecież nie za takie rzeczy dostaje się punkty w ostatecznym rozrachunku. Ważna jest statystyka bramkowa, a pod tym względem to oni akurat prowadzą i mogą kontynuować swój sposób gry.
Błąd i strata. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie.
Nie zdołali utrzymać się przy piłce. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Czas na wieści z Anfield, proszę Państwa. Wynik uległ zmianie.
To trzecie trafienie dla Liverpoolu. Bramkę zdobył Mohamed Salah. Gola zdobył po skutecznym dryblingu. Prowadzą teraz trzy do zera. osiemdziesiąta czwarta minuta na zegarze.
Wszystko jasne. Dziękujemy bardzo. Ante Rebic! Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Szalenie ważne przejęcie. Brawo obrona. Pewnie się czuje z piłką. Odważnie prowadzi atak. A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć. Zobaczymy zmianę w Atletico. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo. Pewnie to wybili. Uwaga, jest faul, jest gwizdek sędziego. No i będzie niebezpiecznie, proszę Państwa. Zablokowany ten strzał. Wydawało się, że wybije piłkę daleko, ale nadal może tu być groźnie.
We work through it, hashtag no days off. Feeling, feeling blessed, no thanks God. Dudes hating on my lines, no eight, but I got.